Mateusz Sobierski po zwycięstwie na gali Wirtuoz Challenge dwa. No przede wszystkim, Mateusz, tak zacznijmy może od tej pierwszej rundy. Trochę kłopotów, bo rywal za plecami gdzieś tam próbował podpiąć duszenie, no ale mimo wszystko gdzieś przetrwałeś, wytrzymałeś. Powiedz, czułeś się w ogóle zagrożony wtedy?
Yy, Czułem zagrożenie, bo przeciwnik jest bardzo mocnym parterowcem. Nie podszedłem do walki lekceważąc go, wiedziałem, na co się pisze i z jakim rywalem walczę. Były kłopoty w pierwszej rundzie, ale charakter nie pozwolił mi odpuścić i wiedziałem, że w drugiej go mam.
Znaczy charakter charakterem, ale umiejętności stójkowe też niczego sobie. Cały czas gdzieś tam polowałeś na ten podbródkowy, w końcu ci się udało trafić. Byłeś zaskoczony, że tym ciosem akurat konkretnym rozbiłeś mu aż tak bardzo nos?
Nie, ten cios był trenowany przez cały mój pobyt w W C A. Dziękuję chłopaki, bo naprawdę dzięki chłopakom się tego nauczyłem, pomogli, zawsze kurwa dojeżdżali. Ten prawy podbródkowy nie był przypadkiem, trenowałem go, na nim się skupiałem, wiedziałem, że jest zapaśnikiem, wiedziałem, że będzie szukał tych nóg, dlatego ten prawy podbródkowy cały czas chodził i się udało.
Słuchaj, która to była twoja walka, jeżeli chodzi o te walki półzawodowe, bo masz już coś w dorobku, w ogóle gdzieś tam liczysz na to, że gdzieś zawalczysz na I M M A F-ie, na Mistrzostwach Świata?
Nie myślę o tym, na razie myślałem tylko i wyłącznie o szóstego kwietnia. Mam dopiero pięć walk z amatorskich i jedną udaną półzawodową za sobą. Kurwa, cieszę się. No, udało się, debiut zaliczony, jedziemy dalej.
Komu dziękujemy po walce?
Przede wszystkim mojej kochanej mamie, tacie, kobiecie Julce, przyjaciół, przyjaciołom Kryspin, Mateusz Bors, Radek Wojewódzki, trenerowi Igor, Igorowi Kołacinowi, wszystkim chłopakom z W C A, każdemu kurwa, kto przyczynił się i wspierał, każdemu, kto pisał. Naprawdę dziękuję wam i jedziemy dalej. Dziękuję.